A tutaj przedstawię się od razu. Ja również trenuję karate, ale dzisiaj będę pokazywał szermierkę samurajską. Nazywam się Michał Piotrkowicz i posiadam tytuł Shihan. Tutaj po mojej prawej stronie, po Państwa lewej jest Marcin Nalewajko, sensei, w zbroi o Yoroi. Tam było takie stanowisko z antycznymi zbrojami. Tu jest współczesna kopia technologiczna, w której będziemy wykonywać techniki. Ja osobiście, ja nie jestem w stroju <laughs> chłopa, tylko samuraja, tylko to jest derka przeciwko, że tak powiem, po prostu deszczowi. Tak samo kapelusz. Co prawda w popkulturze utarło się tak, że tak wygląda Ronin, czyli samuraj bez pana. To nie do końca prawda. <laughs> Okej? Tak mógł wyglądać Ronin, ale mógł tak samo wyglądać zwykły samuraj, bo to nie jest jakiś uniform obowiązujący. Okay? Następnie sensei Jakub Nantal w kamishimo, czyli w odpowiedniku takiego garnituru, to taki strój już bardziej dworski, oraz Justyna Cholewiak w tutaj spodniach hakama i kimonie. I tylko wspomnę, że mimo mocno patriarchalnej kultury w Japonii od samego początku kobiety również sięgały po miecz i to jest długi temat, można by na to poświęcić oddzielną prelekcję. Tego typu kobieta wojownik nazywała się Ona Musha albo Ona Bugeisha. Także Państwo mają tutaj one musze czy one bugejsze. Słowo gejsza w tym zestawieniu nie ma nic wspólnego z gejszą, taką normalną. Dobrze. I na początku zademonstrujemy Państwu kata. Kata szkoły samurajów. Podobnie jak w karate jest to symboliczny zapis walki z przeciwnikiem.
I długo by można opowiadać o kata, ja tylko powiem, że każdy kata ma jakiś swój temat. Pierwsze kata zajmowało się tu frontalnym atakiem, drugie obrotami ciała podczas obrony, trzecie obroną przed pchnięciami, czwarte uzupełnieniem technik walki o techniki odwrotnego uchwytu i inne tego typu w sumie rzadkości. Tak to wygląda. Kata jest dużo, ćwiczy się je również czasem w parach jako bunkai, czyli interpretację ruchów kata i każdy kata można reinterpretować, czyli odczytywać ruchy na różne sposoby. Dlatego to dość skomplikowany i szeroki temat, nie będę Państwa nudził. Przejdziemy teraz do treningu bokkenami. Bokken to drewniany miecz tego typu. On służy głównie do treningu defensywy, ponieważ ostrze jest sztywne i wtedy blok trzyma dobrze. Niestety wszystkie atrapy służące do sparingu zazwyczaj są trochę elastyczne. Okay? Jeśli chodzi o miecz, to ta elastyczność stali to nie służy do obrony ani do ataku, tylko do tego, żeby miecz się nie zniszczył w razie jak uderzyć w coś równie twardego. Ok? Więc jakby raczej broń powinna być sztywna, jeśli chodzi o defensywę. Dobrze? I zademonstrujemy takie typowe kumitachi, podstawowe. Lekko pod kątem poproszę, nie tak. Justyna z przodu bardziej. I zaczynamy.
Więc Państwo pewnie się zastanawiają, dlaczego te drewniane miecze są pokryte taśmą. Otóż oni robią to dość dynamicznie i te bokkeny czasem się łamią, czasem wystają z nich drzazgi. To jest po to, żeby przy markowaniu chowania miecza nie uszkodzić sobie skóry. Chodzi o drzazgi głównie. Bokken oczywiście nie jest mieczem sensu stricte. Nie posiada ostrza. Ale taka anegdotka, że Miyamoto Musashi wygrał jeden ze swoich pojedynków właśnie bokkenem. I to są takie podstawowe tutaj obrony na podstawowe cięcia, na pchnięcia. To są pojedyncze ataki. Natomiast my z Marcinem pokażemy już bardziej zaawansowane formy treningu. One są wykonywane tu metalowymi mieczami. I tak, o ile Marcin posiada zbroję, o tyle ja, jak się pomylę, to się pomylę. <laughs> To już nie będzie zabawnie. I to będzie Kaeshi Kumitachi i Renraku Kumitachi. Kaeshi Kumitachi znaczy konkretnie obrony z rekontry, czyli po krótkiej wymianie. Natomiast Renraku Kumitachi to już jest kombinowane Kumitachi. Wykonamy to, tak jak mówiłem, już metalową bronią, więc tak bardziej na ostro. Dobrze? Marcinie?
Tutaj, jak Państwo widzą, my to robimy w miarę na serio, oczywiście z zachowaniem jakiegoś bezpieczeństwa bazowego, bo jesteśmy ograniczeni trochę jakby miejscem, bo nie chciałbym, żeby tutaj poza planszę wypadł Marcin, <laughs> okej. Ale warianty tego typu, że ja go kopnę, żeby mu złamać pozycję lub wyłuskam mu broń, no to jest norma, to jest w myśl zasady todome wadza, ja o tym mówiłem podczas treningu karate. Technika kończąca to jest ta, kiedy ja stoję i jestem zdolny do walki, a on leży i nie jest zdolny do walki. Tak to wygląda i to jest bliżej tutaj takiej realnej walki, trochę więcej jest w tym sztuki, trochę mniej sportu. Jeśli Państwa interesuje, jak ćwiczymy sparring, to tam z boku będzie możliwość przy tej górze Fuji powalczenia sobie miękkimi atrapami z Marcinem i Kubą, może też z Justyną, jak namówicie Justynę. Zapraszam do tego serdecznie. Tam oczywiście, jak to w szermierce, liczy się po prostu pierwsze trafienie, oni wyjaśnią Wam zasady. Nie mamy już niestety czasu, żeby zademonstrować i to, albo zaprosić kogoś z publiczności, bo nasz czas na scenie niestety już minął. Dziękuję Państwu bardzo. I jeszcze tylko napomnę na koniec, że tym, w czym nasza szkoła się specjalizuje oraz nasza grupa pokazowa, która nazywa się Samuraj Show, bo grupa, w której ćwiczymy, nazywa się po prostu Szkoła Samurajów, łatwo bardzo zapamiętać, są cięcia tameshigiri i obecny tutaj Marcin na przykład jako chyba jedyny na kontynencie wykonuje tameshigiri konno, jadąc na koniu w pełnej zbroi. Więc jak Państwa takie rzeczy interesują, zapraszam do spojrzenia sobie na kanał Z miłości do broni białej na YouTube. Dziękuję bardzo.